Co lepsze, kawa czy yerba mate? A ja odpowiadam prosto. To nie jest kwestia smaku, tylko biologii. Kawa to szybki strzał w układ nerwowy, uderza w receptory adenozyny, blokuje sygnały zmęczenia, podnosi kortyzol i wypala nadnercza. Daje chwilowy ogień, ale płacisz za to z regeneracji. Po godzinie spadasz, znowu chcesz więcej. Yerba mate działa inaczej. To nie jest energia z kredytu, to energia z dostępu. Wolniejsza, głębsza, bardziej stabilna. Nie masz paniki, nie masz zjazdu. Ale uwaga, to dalej stymulant. Yerba nie regeneruje, nie buduje ciała, nie wzmacnia nerwów. Ona tylko przesuwa granice zmęczenia. Jeśli używasz jej codziennie, tracisz naturalną wrażliwość dopaminową i bez mate czujesz pustkę. A kawa poza stymulacją ma jeszcze coś gorszego, ogromną ilość związków antyodżywczych, tanin i kwasów, które blokują wchłanianie minerałów, drażnią żołądek i rozregulowują twój mikrobiom. Do tego często jest zanieczyszczona pleśnią. Ja używam yerba mate strategicznie. Rano przed pracą, przed treningiem, kiedy wiem, że muszę działać długo i precyzyjnie. Kawa jest jak sprint, yerba to bieg tlenowy. Jedna spala układ nerwowy, druga utrzymuje rytm. Ale żadna nie zastąpi snu, jedzenia i ciszy. To tylko narzędzie i tak trzeba to traktować. Napisz w komentarzu, po której stronie jesteś. Kawa czy yerba?